Katowice.
Gościem Radia Katowice jest dziś Śląski Komendant Wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej w Katowicach, starszy brygadier Damian Legierski. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie komendancie, mapa zagrożenia pożarowego niepokoi. W wielu miejscach zagrożenie jest duże, w pozostałych średnie. Wczoraj minister spraw wewnętrznych i administracji Tomasz Siemoniak zapewniał, że w długi weekend majowy będzie można wchodzić do lasów, nie zostaną zamknięte. No i pytanie do pana, czy to dobra decyzja, panie komendancie? Ściółka jest wyschnięta i niewiele trzeba, by wywołać groźny pożar.
No tak to bywa. Ja zacznę, panie redaktorze, od tego, że jak wszedłem dzisiaj pierwszy raz do państwa, miałem to przyjemność, to na pierwszy rzut oka rzuciło mi się taki kącik medyczny u państwa. Macie defibrylator i apteczki. Bardzo mnie to cieszy, bo często tego brakuje, a to jest bardzo dobre zjawisko. Tak, w tym roku, panie redaktorze, już prawie 17 tysięcy zdarzeń mamy w województwie śląskim, w których brały udział jednostki ochrony przeciwpożarowej. I właśnie w tym aż prawie 5 tysięcy pożarów. Jest to 1600 więcej pożarów niż w tamtym roku.
Ale nie tylko pożary lasów, tylko też traw i nieużytków.
Tak, ale właśnie w tym zakresie, czyli pożarów traw, nieużytków i lasów, jest bardzo duży wzrost. W marcu mieliśmy chyba 2 tygodnie takiej, o ile dobrze pamiętam, słonecznej pogody. To jest tak zwana często pogoda pożarowa, gdzie temperatura, brak wiatru i słońce powoduje, że ten wzrost zagrożenia pożarowego w lasach gwałtownie wzrasta i odczuliśmy to momentalnie w naszym też województwie. Odnotowaliśmy właśnie wtedy ponad 1000 tych pożarów związanych z pożarami trawy i zarośli, ale też o 71 pożarów lasów odnotowaliśmy.
Co jest główną przyczyną pojawiania się ognia? Czy wini człowiek?
Często tak, ale ja raczej skupiam się właśnie na, często jakby nie chcę podejmować takich decyzji, czy też takich wniosków, że od razu człowiek czy inne zjawiska, natomiast ta pogoda pożarowa. Z doświadczenia wiem, że właśnie długi okres słoneczny, powiedzmy około 24 stopni i ponad, nasłonecznienie, duże, duże nasłonecznienie oraz brak wiatru, to jest bardzo ważne, powoduje to, że momentalnie zauważamy właśnie wzrost zagrożenia pożarowego w lasach.
W ubiegłym tygodniu w Radiu Katowice również informowaliśmy o ogromnym pożarze w Biebrzańskim Parku Narodowym. Spłonęło około 450 hektarów parku. To powtórka katastrofalnego w skutkach pożaru z 2020 roku, choć na szczęście, jeżeli mogę tak powiedzieć, nie miała tak wielkiej skali. Ten pożar nie miał tak dużej skali.
Tak, no wyciągnęliśmy wnioski jako Państwowa Straż Pożarna i Ochotnicze Straże Pożarne w zakresie kierowania takimi działaniami, bo to jest dość skomplikowana sytuacja, rzadko spotykana, gdzie są bagna, często dużo torfowisk i bagien. Wtedy spaliło się kilka tysięcy hektarów, teraz 450. Właśnie analogicznie w naszym województwie za ten okres, o którym teraz mówiłem, to spaliło się 400 hektarów w różnych pożarach, a tam jednostkowo 450 hektarów. Ale akcja była bardzo dobrze prowadzona i dlatego wyciągnięto wnioski z tamtego pożaru. Więcej jednostek naziemnych, powietrznych, właśnie dronowych i samolotów gaśniczych spowodowało, że ten pożar dużo szybciej został zlokalizowany.
Czego zatem unikać, jeżeli w majówkę wybierzemy się do lasu, panie komendancie?
Znaczy ja wszystkim życzę dobrej majówki oczywiście, dobrego wypoczynku. Ja bardzo lubię las, w lesie się bardzo dobrze odpoczywa, ale jeżeli zachowamy naprawdę te podstawowe takie zasady bezpieczeństwa, czyli ograniczymy rozpalanie ognia w miejsc, gdzie te miejsca nie są do tego przeznaczone, ograniczymy wyrzucanie niedopałków i różne inne niebezpieczne zachowania. Myślę, że wtedy odpoczniemy, ale też las będzie bezpieczny.
Zmieniamy nieco temat, bo straż pożarna to nie tylko pożary. W ubiegłym tygodniu, kilka dni temu, mieliśmy do czynienia z gwałtownymi nawałnicami. W województwie śląskim ucierpiała m.in. gmina Skoczów. W Pogórzu droga zamieniła się w rwący potok. Ręce mieliście pełne roboty.
Tak, natomiast my teraz jesteśmy uwrażliwieni bardziej na te zjawiska pogodowe, bo to w kontekście powiedzmy 30 lat naprawdę te zjawiska się zmieniły. Ja pamiętam, to znaczy tak, nasiliły się w intensywności, ale skróciły się w czasie.
Nasiliły się?
Ja pamiętam kiedyś, kiedy były powodzie w 97 czy 2001 roku, musiało padać 2 tygodnie. Teraz pada godzinę. Natomiast intensywność tego zjawiska, nazywamy to powodziami nawalnymi lub błyskawicznymi, jest taka, że ta ilość opadu, która spada, powoduje natychmiastową powódź. Możemy tak nazwać.
A czy jesteśmy w stanie uniknąć tych powodzi błyskawicznych? One pojawiają się często w takich obszarach zurbanizowanych.
Nie, nie. No uważam, że nie. No niestety to zjawisko jest na tyle gwałtowne, że no na dzień dzisiejszy nawet ta infrastruktura, która jest, nawet jak jest prawidłowa, nie jest w stanie przyjąć tej ilości wody lub do tego dochodzi często wiatr. Z tym też często mamy do czynienia. Bardzo intensywny wiatr.
Zmieniamy temat naszej rozmowy, panie komendancie. Został pan powołany na stanowisko śląskiego komendanta pod koniec marca, miesiąc temu. Gratuluję raz jeszcze. Jaka jest pana wizja na rozwój jednostki? Jakie decyzje już pan podjął? A może pamięta pan pierwszą podjętą decyzję?
Dziękuję, panie redaktorze, za gratulacje. No mam świadomość ogromu obowiązków i odpowiedzialności na tym stanowisku, tym bardziej, że jesteśmy na Śląsku, to jest drugi garnizon w Polsce po Mazowieckim. Tak, no pamiętam pierwszy podpis, bardzo zresztą miły, bo była to nagroda dla pracownika Komendy Wojewódzkiej, więc można powiedzieć, że rozpocząłem dobrze. Mam nadzieję, że tak to dalej się będzie.
Dobrze już pana zapamiętali na początku.
<laughs> No jedna osoba, <laughs> ale mam nadzieję, że przełoży się to również na wszystkich strażaków województwa śląskich, zarówno zawodowych, jak i naszych kolegów z OSP.
Poprzedni szef śląskich strażaków, nadbrygadier Wojciech Kruczek, awansował na komendanta głównego. Pan pochodzi z Koniakowa, Wojciech Kruczek z Wodzisławia Śląskiego. Czy to, że obaj jesteście z jednego regionu, z jednego województwa, sprawia, że ta współpraca układa się lepiej?
No myślę, że tak. My się znaliśmy już wcześniej w różnych obszarach działalności, zwłaszcza operacyjnej. Bardzo się w ogóle cieszymy, ja się cieszę i cieszymy się, że znowu komendantem głównym jest osoba ze Śląska, komendant wojewódzki właśnie w Katowicach. Po 25 latach chyba, jak dobrze pamiętam. Ja uważam, że nasza współpraca była wzorowa i mam nadzieję, że taka zostanie.
Panie komendancie, a jak prezentuje się sytuacja kadrowa w Straży Pożarnej, między innymi w województwie śląskim? Wiemy, że policja boryka się z ogromnymi problemami kadrowymi, jest spora liczba wakatów, a jak jest z pana formacją?
Tak, no my te odejścia, jak państwo wiecie, mniej więcej są zawsze w okolicach stycznia i lutego, tak to się u nas odbywa. Mieliśmy około 153 wakatów, natomiast w Straży Pożarnej nie ma jeszcze tego problemu. Mocno jesteśmy, powiem tak, zasilani też przez ochotników. Znaczy często strażak ochotnik, który jest zaangażowany w swoją działalność taką stowarzyszeniową i wolontariatą, w zakresie wolontariatu w swoich jednostkach ochotniczych Straży Pożarnych, często też chce działać w Państwowej Straży Pożarnej.
I myślę, że to jest też takie główne zjawisko, że no nie mamy problemów po prostu z naborami. Cały czas jest kilka osób na jedno miejsce w naborach do Państwowej Straży Pożarnej.
Czyli brakuje miejsc pracy, bo nadmiar pracowników chętnych do pracy jest.
Z czego się cieszę oczywiście. Tak, chętni są po prostu. Chętni są, ja się z tego bardzo cieszę i niech tak będzie dalej.
Teraz może porozmawiajmy o inwestycjach. Szykujecie się do otwarcia jednostki w Cieszynie. Budowa trochę czasu zajęła, prawie 8 lat.
Tak, jest to taki dość nietypowy przypadek. W 2017 roku zaczęły się te działania, w tym roku się przeprowadzamy. Otwarcie naprawdę takie bardzo uroczyste, na które zapraszamy, jest 24 maja.
Dzień Strażaka.
Tak, też w ramach obchodów Dnia Strażaka i również bardzo ważna informacja, również z przekazaniem i z nadaniem sztandaru. Więc szykuje się naprawdę świetna uroczystość, ja tylko im życzę w Cieszynie dobrej pogody.
Kto będzie stacjonował w Cieszynie? Czy przeniesie się tam stanowisko kierowania z Ustronia?
Tak, będą jakby trzy komponenty, czyli Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej, jednostka ratowniczo-gaśnicza nr 1 w Cieszynie oraz stanowisko kierowania komendanta powiatowego w Cieszynie, które zostanie przeniesione z Ustronia.
Inna inwestycja to Bieruń.
Tak. Tak, panie redaktorze.
Co tam się dzieje, panie komendancie?
Stan surowy zamknięty. Przygotowujemy się intensywnie do otwarcia, które ma nastąpić 1 lipca też tego roku i też serdecznie zapraszam.
Moim i Państwa gościem w Radiu Katowice był dziś śląski komendant wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej w Katowicach, starszy brygadier Damian Legierski. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Bardzo dziękuję. Wszystkim strażakom życzę dobrych obchodów Dnia Strażaka. Dziękuję bardzo.
Radio Katowice.